Cześć Wam, z tej strony Pixel. Dzisiaj krótszy odcinek. Tak jak widzicie, już mamy Krychowiaka na defensywnego pomocnika. Jest to inform, bardzo dobrze się spisuje, jest w miarę spoko. Lecimy z kolejnym meczykiem. Ten odcinek będzie trochę krótszy ze względu na mniejszą ilość bramek. Tutaj jak widać Bark BPL, jak zwykle bardzo często to trafiamy.
Through by the defender.
Pierwsza sytuacja, 35 minuta, nie jest to bramka, jest to czerwona kartka Vidicia.
Tobias.
Jest to druga żółta, prędzej też był faul.
He's got one yellow already, and now it's a gap that's got to be plugged here, Alan, because the defender's gone.
Ale tak jak widać, no nie wiem, moim zdaniem trochę niezasłużone, bo tak
Sent off. Yeah, quite often it's
Quite often it's attack against defence, and it's actually harder for the team with the extra man to do well.
naprawdę wydaje mi się, że głównie to było z przypadku. No ale kartka to kartka, trochę to przełoży się wszystko mimo wszystko
Let's see if that turns out here.
well, they're in good position here, and the And there is the half-time whistle, 0-0 at the break.
na cały ten mecz. No i tak naprawdę w pierwszej połowie nie było żadnej bramki.
Well, it's quite clear what the supporters are going to be talking about during the half-time.
No ale cóż, to już nie jest tak naprawdę nasza wina.
It is that sending off.
Yeah, and as a manager, you can't you're mad because it's some of those challenges he didn't have to make, and he's put his teammates in trouble here.
No trudno, bywa. Tutaj są powtórki z poprzedniej połowy. Sporo go naciskałem, dużo Wodecki się pokazywał. Połowa bardzo wyrównana, lecz na nasze posiadanie. No i kontynuujemy z drugą połową.
45 minutes to go as we start the second half.
Następna akcja dopiero w 53 minucie.
Now, can he score?
Świetne podanie.
And it's a penalty.
Akurat wypadło na faul. Tutaj Klisi zawalił. Nie wiem, co tak naprawdę miało duży wpływ na tą akcję.
He must have felt the referee shown a yellow here, as it wasn't an obvious goal-scoring opportunity.
Też wydaje mi się, że to nie było umyślne, ale wiadomo, FIFA rządzi się swoimi prawami.
Well,
I think he's made a mistake. I think that was, and I think he should have produced the red card there.
Prędzej by Hart powinien dostać kartkę. No ale cóż. Mieliśmy karny, Krychowiak podszedł do tego. Totalnie spieprzyłem. Nie wiem, czemu strzeliłem tak lekko.
And the keeper's got to it, went the right way.
Well, sometimes you can blame the finisher with a poor effort
Chciałem w lewy górny róg, poszła lekka piłka.
No i wyszło. Następna akcja, 62 minuta.
And the ball's in. It's a goal. Well, now we'll see what they're made of psychologically.
Pliska dostał świetne podanie, świetne wysunięcie, tylko dosłownie na obieg.
They've got the lead, so the promotion is guaranteed if they hold on to that lead.
Zobaczcie, jak on wbiega, jakie jest szybkie tempo.
And I'm sure the opposition have a right go at them and trying to play on any nerves in these closing minutes.
Polecam. Jeżeli ktoś gra Polakami, jest bardzo dobry, dobry, świetny.
Yeah, and you don't want to leave it to a later day to achieve promotion. They've got a great chance here, and I think they're going to...
Tak naprawdę w Polsce są też dobrzy zawodnicy, duże tempo mają wielu ich.
What we're seeing here, Alan, is a team that's too good for this division because they've already got
No i tak kończy się ten mecz. Czerwona kartka, 1 gol, 1-0, 3 punkty do przodu, hard. Jak widać statystyki na naszą stronę. No ale cóż, to widocznie wystarczyło do uzyskania pozytywnego wyniku. Zmieniliśmy trochę zawodników ze względu na kondycję. Stwierdziłem, że nie ma sensu robić na razie składu. Myślę nad składem z kolejnej reprezentacji, ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie zostaje jak jest. Tu jest kolejny nasz przeciwnik. Trochę się zastanawialiśmy. No i 3-5-2 Suarez, Gomez, Goetze. To był strasznie silny skład. No ale cóż, silny skład, no to co?
More sinister than that.
My się nie damy? No pewnie, że się nie damy. Tyle, że no akurat w pierwszy <laughs> gol wpada świeżo
Lewandowski! They still opportunity. Oh, the first goal of this very important day.
w 13 minucie, na co tak naprawdę nie mamy dużego wpływu.
Terrific goal.
Well, the keeper quite rightly is disgusted with his defence.
Trochę dużo szczęścia przeciwnika.
Just not helped him out there.
Musiał obejrzeć tą powtórkę. No, mimo wszystko ładne złożenie się do strzału.
Glad to see this. Another chance to see what a super goal.
No cóż, ładne, ładne. Shaqiri, dobry zawodnik, polecam.
Well, the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
No ale cóż, no my się nie damy. Za chwilę będzie kolejna akcja, nad którą została wypracowana dosyć ładnie.
Could be it.
No tutaj akurat błąd obrony, no Lewandowski wykorzystuje takie sytuacje, mocny strzał w dolny róg bramki.
Could be dangerous. Dangerous moment. Well, what a good goal that was, and what a good time to get it.
Nie możemy się zatrzymać. No i Lewandowski pokazuje dalej. No i co? 45. minuta, strzał, koniec, nic.
The half-time whistle from the referee.
No był dosyć wyrównany ten mecz.
1-1.
Ta pierwsza połowa była dosyć wyrównana. Tutaj jeszcze są powtórki akurat tego strzału. Jak widać 10 strzałów oddaliśmy, ale to nie wystarczyło.
What a chance here.
Następna akcja Sobiech, piękny lob, błąd przez przeciwnika.
Oh, he takes the shot, and he's put it in for the goal.
Zacząłem grać skrzydłami akurat w tym meczu, nie zmieniałem formacji, ale że ma on trzech obrońców, no trzeba było jakoś to wykorzystać.
So that's the goal that has them in the position now. They are champions if it stays like this, winning the title.
Sobiech bardzo ładnie, podbicie lewą nogą, niepotrzebnie wychodził tak naprawdę.
They've got so much confidence, Alan, haven't they? Because they've got other games to come. They've been the dominant force, and it would be a great way to do it.
Jego wina mimo wszystko.
It would be, and the goal scorer maybe will be hoping that his goal is the decider.
2-1, 49 minuta. No i lecimy do przodu. Jest to następna szybka akcja. Świeżo już 52 minuta.
Need to try and get the ball back now. Well, we could get some news on the injury.
Kolejna akcja, Błaszczykowski.
I think Geoff Shreeves is on the case.
Zobaczcie, jak on to zrobił.
And he goes for goal!
Też kolejne leciutkie podbicie.
And it's in for the goal!
Bardzo ładna parada.
I think this season will go down in history, not just for this club, but for this level of football, because they are on the verge of winning this title.
Weidenfeller, to był Weidenfeller chyba. Bardzo ładna parada bramkarza, no ale cóż, nie dał rady tego wyciągnąć.
So Early with other games to play.
Trudno. Nasze szczęście, jego pech.
It's a runaway success.
Bardzo ładne podanie Lewandowskiego, świetnie się zgrywają ze sobą.
It has been the lack of competition.
Really how easy it's turned out to be for this side.
Tutaj jak słychać trochę przeżywał, bo to był Anglik
But
Xherdan Shaqiri.
mimo wszystko. Następna akcja, 72 minuta, błąd mojej obrony.
Gomez.
Nie wiem, czemu nie zrobiłem tutaj ślizgu.
In at goal.
No nie miałem siły, no Gomez, piękne strzały, taka siła, no nie ma jak.
Oh! Such quality in the build-up and a brilliant finish. A wonderful goal.
No trudno, Gomez jest wielki, nie da się go rady przepchać jak w poprzednim meczu.
Well, they were caught out here by the...
3-2. No i tak kończy się ten mecz.
I would have thought in a competitive this one that one team would be such a dominant well, look at this team and their record.
Jest to krótki odcinek, postanowiłem zrobić to
Wouldn't be surprised to see the manager experimenting in the last few games instead of those key players.
dosyć szybko. Jak widać, Lewandowski naszym zawodnikiem meczu.
Game experience.
Oddaliśmy o wiele, 19 strzałów, 12 celnych.
So it's time for the final And until next time, I've been Jeff.
Nasz przeciwnik no, nie dominował. Grał na trzech obrońców, to widać, że trochę za bardzo nie potrafi tego robić. Jak widać, zdobywamy mistrzostwo, 15 punktów, 4000 monet. Lecimy do przodu. Na razie nikogo nie kupujemy, bo tak naprawdę jest nam to zbędne. Dzięki, jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Na razie.